Dotarłeś tutaj, ponieważ zostałeś wezwany. Nic nie wydarzyło się przypadkiem. Potraktuj to jako punkt zwrotny. Od tego momentu twoja historia zmienia kierunek. Przyjmij pewną prawdę. Jesteś godny. Koniec dyskusji. Dostatek, miłość, zdrowie, spokój i radość istnieją już jako żywa możliwość. Potrzebujesz jedynie wyrównać swoją energię do nich. Unieś swój stan wewnętrzny. Myśli i emocje muszą współpracować. Poczuj iskrę w sercu. To nie przypadek. To odpowiedź. Zapisz teraz 3 pragnienia, które naprawdę poruszają twoją duszę. Kiedy piszesz, nie tylko notujesz. Wysyłasz jednoznaczny dekret. Klarowność wibruje wysoko. Chaos obniża częstotliwość. Wybieraj klarowność. Obserwuj otoczenie. Odpowiedni ludzie pojawią się na twojej drodze. Zamknięte drzwi się otworzą. Pozwól życiu płynąć. Synchronia ujawnia się, gdy umysł się uspokaja. Zamknij oczy na krótką chwilę. Zobacz zakończoną scenę. Zobacz dom. Dotknij ścian. Usłysz śmiech bliskich. Poczuj zapach świeżej kawy. Im bardziej czytelny obraz, tym silniejszy sygnał wysyłasz. Wdzięczność przyspiesza manifestację. Zacznij zaraz po przebudzeniu. Wymień w myślach 5 powodów do wdzięczności. Poczuj każdy z nich. Marzyć bez działania to ucieczka. Działać bez uczucia to szum. Połącz wizję, emocje i krok. Intuicja mówi cicho. Dlatego zatrzymaj się, by ją usłyszeć. Zrób pierwszy ruch dzisiaj. Bez zbędnych dramatów. Metoda w 3 filarach według Neville'a Goddarda. Po pierwsze, świadome polecenie. Przestań prosić jak ktoś, kto błaga. Deklaruj jak ktoś, kto posiada. STW zamknięte RZ zdanie w czasie teraźniejszym, krótkie i konkretne. Wypowiedz je pewnym tonem. Powiedz, nakazuję obfitości zamanifestować się w moim życiu teraz. Powtarzaj codziennie o poranku z pełną emocją. Po drugie, dostrojenie emocjonalne. Po deklaracji poczuj rezultat jak fakt. Ciesz się tak, jakbyś już otrzymał wszystko. Rozluźnij ramiona. Oddychaj głęboko. Zobacz dodatni wyciąg z konta. Dotknij banknotów. Poczuj triumf. Ciało musi uwierzyć, aby pole kwantowe odpowiedziało. Taki jest język kreacji. Po trzecie, odpowiedzialne oddanie. Uwolnij presję jak i kiedy. Zaufanie to element działania. Działaj zgodnie z natchnieniem. Nie wymuszaj procesu. Kontrola tworzy tarcie. Wiara otwiera drzwi. STW zamknięte RZ codzienny protokół. Po przebudzeniu wydaj polecenie z absolutną pewnością. Przez 5 minut zanurzaj się w końcowej scenie z prawdziwym uczuciem. Następnie puść rezultat i idź przez dzień uważny na znaki.
Wytrwaj przez 7 kolejnych dni. Zwracaj uwagę na inteligentne synchroniczności. Systematyczność zamienia możliwość w dowód. Aby utrzymać stabilność, wyrównaj umysł, uczucia i działanie. Jasny umysł decyduje. Spójna emocja podtrzymuje. Inspiracja kieruje ruchem. Określ dokładnie, czego chcesz. Unikaj mglistych planów. Poczuj to jak realność. Spokój, radość i wdzięczność muszą być obecne. Zrób najmniejszy dostępny krok. Kolejny pojawi się, gdy ruszysz. Zajmij się barierami wewnętrznymi. One nie mają kształtu, lecz sterują twoim życiem. Zapisz myśli, które pomniejszają twoją moc. Sprawdź ich źródło. Rodzina, szkoła, społeczeństwo, strach. Czy to fakt, czy jedynie odziedziczona narracja? Przeformułuj je w wersję wspierającą. Zastąp pieniądze są trudne zdaniem tworzę wartość i otrzymuję w zgodzie. Utrwalaj nową wiarę przez emocjonalną powtarzalność. Codziennie rejestruj drobne potwierdzenia. Mózg uczy się przez dowody. Dostarczaj je. Rano, polecenie i scena końcowa przez 5 minut. W połowie dnia, 2 minuty świadomego oddechu. Wieczorem, 3 dowody, że idziesz we właściwym kierunku. Uważaj na cichych sabotażystów. Porównywanie odbiera fokus. Wina marnuje energię. Pośpiech burzy częstotliwość. Unikaj porównań. Odpowiadaj za siebie bez obciążania się. Zastąp pośpiech rytmem. Mów językiem tworzenia. Mów w czasie teraźniejszym. Usuń słabe warunki. Wzmacniaj to, co chcesz namnażać. Jeśli zboczysz z kursu, spokojnie wróć. Szybka korekta to dojrzałość. Obserwuj proste wskaźniki wewnętrzne. Lekkość myśli rano. Stabilność emocji w ciągu dnia. Jakość snu. Koryguj na tej podstawie. Ciało i umysł są jednym systemem. Kiedy pojawi się wątpliwość, odpowiedz praktyką, nie analizą. Powtórz polecenie. Przywołaj scenę finałową. Wykonaj mały krok. Zaufanie to nie brak strachu. To kontynuacja mimo szumu. Zostałeś wezwany, ponieważ jesteś gotowy. Życie dało znak. Zajmij miejsce tego, kto postanawia i potwierdza. Deklaruj. Czuj. Działaj. Oddawaj. Powtarzaj. Pole odpowiada stabilności. Buduj stabilność codziennie. Każdy mały krok prowadzi do wielkiego skoku. Idź dalej. Kolejny dowód pojawi się, gdy wykonasz ruch. Co myślisz o dostatku, sukcesie lub głębokiej miłości? Jeśli pojawia się myśl, to nie dla mnie, odkryłeś ograniczenie. To przeszłość próbowała cię definiować. Nie przyszłość. Żądaj pytanie, kto mi to wmówił i po co? Wiarę można zmienić. Wszystko można nauczyć na nowo. Jeśli ktoś uczył cię, że bogactwo odbiera lekkość, teraz możesz wybrać inną historię. NEVILLE GODDARD udowadniał, że założenie staje się formą.
Od tej chwili wybieraj przekonania, które cię powiększają. Powtarzaj z mocą, zasługuję na pełny dobrobyt. Przekierowuj każdy negatywny impuls na myśl wspierającą. Zobacz swoje życie przemienione. Poczuj wdzięczność za wolność finansową i miłość obecnych ludzi. Wizualizacja to energetyczne polecenie, nie fantazja. Nieliczni wytrwają. Większość podda się szybko. Ty nie należysz do większości. Twój umysł wzywa rozwój. Dlatego czytasz te słowa. Masz dość mocy, aby przepisać los. Żaden cudzy osąd nie określa twojej wartości. Każdy ból uczynił cię bardziej gotowym. Nie jesteś przeszłością. Jesteś możliwością teraźniejszości. Przestań zmniejszać swoje pragnienia, aby nikomu nie przeszkadzać. Masz prawo do ogromnego szczęścia i spełnienia. Jesteś silny. Jesteś bezgraniczny. Jedyną granicą jest wiara, którą wybierasz. Zamknij oczy i zobacz efekt finalny. Nie jutro. Teraz. Poczuj spokój, radość i pewność posiadania. Otwórz oczy świadomy, że stara wersja już nie wróci. Każdy krok od dzisiaj musi potwierdzać twoje zwycięstwo. Gdy działasz z pewnością, wszechświat odpowiada precyzyjnie. To wzruszenie, które teraz czujesz, to rozpoznanie prawdy przez duszę. To twoja droga. To twój przeznaczony sukces. Jesteś niezwykły. Pamiętaj o tym codziennie. Mów o swojej wielkości każdego ranka i działaj zgodnie z nią przez cały dzień. Tylko wybrani trafiają na tę wiadomość. Ty jesteś jednym z nich. Wszechświat czeka na twoją decyzję. Co zrobisz? Jeśli coś obudziło się w tobie, wyraź wdzięczność już teraz. Napisz w komentarzu 3 pragnienia, jakby już były spełnione i powiedz: jestem gotów przyjąć wszystko. Twoja obecność ma ogromną wartość. Jesteś światłem. Zaufaj swojemu nieograniczonemu potencjałowi. Świat czeka na to, co masz do oferowania. To twój czas. Działaj odważnie.